Dzień dobry w piątek. Dzisiaj mamy po dwóch dniach takich długich przypowieści bardzo krótką Ewangelię, ale istota. Po pierwsze, gdy faryzeusze dowiedzieli się, że Jezus zamknął usta saduceuszom, to zobaczcie, ile w naszym kościele jest, ale też analogicznie w innych przestrzeniach, w których żyjemy, ile jest różnego rodzaju kłótni. Mamy stronnictwa. W kościele mamy tradycjonalistów i liberałów. Tak bardzo, bardzo, bardzo uogólniając. Ale to się dzieje też w świecie polityki, to się dzieje w naszych rodzinach, to się dzieje nawet wśród najmłodszych dzieci w szkole. Kto ma rację? Kto będzie silniejszy? Jedni do tego używają siły, inni Pana Boga, inni takiej pięknej ideologii o dobru wspólnym, o tym, że troszczą się o innych. Więc każdy z nas ma jakąś rację i to jest bardzo subiektywne. Kiedyś mówiłem, nie wiem, czy pamiętacie o tym, że jak sło- słyszę słowo racja, to mi się to kojarzy z porcją. Z porcją na przykład racją żywnościową, porcja żywnościowa. Racja to jest zawsze jakaś część. I w naszym myśleniu, w naszym gadaniu racje urastają do rangi obiektywnej prawdy. Czy każdy myśli, że ma prawdę i nazywa to, albo inaczej, każdy ma rację i nazywa to prawdą. Tymczasem prawda jest jedna. I prawda nie zależy od punktu widzenia czy siedzenia, ale prawda, prawda po prostu jest tam, gdzie jest, bo ona jest jedna. I de facto nie należy do nikogo. My wszyscy możemy prawdę odkrywać, ale zatrzymujemy się na poziomie racji, no i wtedy dochodzi do spięcia. Bo ja mam rację, ty masz rację, no i teraz, i teraz co? I teraz jest tylko kwestia tego, kto ma władzę, bo może zadekretować, że jego racja jest y, bardziej prawdziwa, y, albo to jest y, argument siły, na przykład, nie wiem, dorosły dziecko i tak dalej. Czyli skupiamy się na racjach y, i się kłócimy. Potrafimy to robić również w kontekście Pana Boga. I w tym właśnie klimacie tych kłótni między jednym stronnictwem a drugim w Sanhedrynie, czyli faryzeuszami i saduceuszami, pojawia się pytanie, które przykazanie jest największe? I Pan Jezus, y, oczywiście zadają to pobożni Żydzi. Pamiętacie, oni w Torze mieli sześćset trzynaście tych przykazań. Tak to urosło do czasów Jezusa y, w taką ilość. I Jezus cały ten spór odcina bardzo prostym zdaniem. Będziesz miłował. Czyli miłość jest największym przykazaniem.
I teraz jest pytanie, czy miłość jest czymś, co da się zweryfikować na przykład prawem i powiedzieć, ok, mamy tutaj dziesięć osób, te pięć osób według naszego prawa miłuje, a te pięć nie kocha. No nie da się tak, bo miłość zawsze wypływa z serca ludzkiego, bo miłość zawsze daje tyle, ile może, a nie ile obiektywnie powinna dać, bo miłość jest czymś, co jest właśnie bardzo przeżywane w sercu. Ona oczywiście objawia się później na zewnątrz, w tym, co mówimy, w tym, co działamy, w tym, jak patrzymy na rzeczywistość, ale ona wypływa z serca. Będziesz miłował całym sercem, całym umysłem, całą mocą. Ale nie da się tego obiektywnie ocenić. Bo nawet jeśli w naszych kryteriach powiemy, że ktoś nie kocha, no to to są moje kryteria. Ja nigdy nie będę w skórze tej drugiej osoby. I cały ten spór, który dzisiaj, o którym dzisiaj czytamy, całe to spotkanie, o którym dzisiaj czytamy, pokazuje znowu bardzo ważną rzecz, że chrześcijanin, człowiek wolny, człowiek dojrzały, to jest ten, który rozeznaje, co w danym momencie będzie lepsze. Rozeznaje, w jaki sposób bardziej w danym momencie tę osobę, tę rzeczywistość, tę sprawę mogę kochać bardziej, mocniej. Te przykazania prawa, te sześćset trzynaście różnych przepisów, no właśnie opisywały, tak sobie skojarzyłem, że tutaj mam kubek, znaczy to jest pojemnik po świeczce, z hospicjum jeszcze przywiozłem. I tak sobie pomyślałem, przypomniało mi się, że właśnie jednym z takich przykazań było obmywanie kubków, tak? Coś, co jest naturalne, może naturalne, jest po prostu codzienną sprawą higieny, czystości. Urosło to też do rytualnej czystości. No i możemy się kłócić, jak umyć taki kubek, żeby rytualnie on był zaliczony. Tak, że nie wiem, muszę umyć wszystkie rowki, muszę umyć wnętrze, które jest tutaj opalone i tak dalej. Czyli takie rzeczy jesteśmy w stanie o, nie wiem jak to powiedzieć, opisać, tak? Mamy przepisy, jak myć. Pamiętacie, w czasie pandemii pojawiły się takie plansze w różnych miejscach publicznych, jak poprawnie myć dłonie. Ale miłości się nie da opisać w ten sposób. Miłość jest czymś, co albo wypływa z mojego serca, z mojego przekonania, z mojego jestestwa, albo nie. I dlatego wielu ludzi religijnych, łącznie z tymi, którzy za tę religię odpowiadają, nie lubi takiego myślenia, bo ono jest trudno opisywalne, bo jest zawsze doświadczeniem bardzo konkretnej relacji, bardzo konkretnej osoby, a tam, gdzie są dwie osoby, ta miłość zawsze będzie inna.
Ona oczywiście będzie się wyrażała w jakichś konkretnych sprawach, gestach, decyzjach, no bo inaczej będzie wyglądała miłość, nie wiem, matki czy ojca do dziecka, miłość między małżonkami, między narzeczonymi, między ludźmi. Będzie inaczej wyglądała miłość między, nie wiem, wikarym a proboszczem. A więc chodzi o to, że nie da się tego opisać. Nie da się tego y, od A do Z napisać i powiedzieć, to jest miłość. I to bardzo wkurza tych wszystkich, szczególnie widzimy to w Ewangeliach, wkurza tych wszystkich y, religijnych aparatczyków. Y, zobaczmy dzisiaj tę Ewangelię. Zobaczmy dzisiaj y, y, w takim kluczu, że y, no właśnie, że żyjemy często w sprzeczce, żyjemy często w konflikcie, który ma swoje źródło w naszym ego, bardzo często dotyka innych ludzi, wielkich tematów, a tymczasem lekarstwem na to sprzeczanie się o rację jest zobaczenie prawdy, którą jest miłość. Ale w miłości trzeba zaryzykować, to znaczy dać sobie wolność i drugiemu i powiedzieć, że to, co robimy, jest miłością. Chociaż trudno to opisać. A więc mamy dzisiaj konflikt między systemem religijnym a drogą, którą nazywamy chrześcijaństwem, a wolnością, a prawdą, a życiem, którym jest Jezus. I pytanie, jak my sobie z tym radzimy w swoim życiu? Bo prawda jest taka, że <clears throat> będzie w nas ten konflikt nieustannie. To znaczy, z jednej strony będziemy potrzebować bardzo określonych ram, czyli będziemy próbować opisywać rzeczywistość i to się dzieje w naszym życiu, tak? Nie wiem, ktoś jest rodzicem, więc jakoś opisuje rzeczywistość swoim dzieciom, ktoś jest w relacji z drugą osobą, a więc próbujemy w tej relacji opisać jakoś tę naszą relację, nasze granice, nasze bezpieczeństwo. A z drugiej strony w tych wszystkich relacjach, które próbujemy opisać, na przykład w życiu zakonnym też tak jest, jest konstytu- są konstytucje zakonu, a więc one jakoś opisują, ale z drugiej strony nie możemy zapomnieć o tym, co jest najważniejsze, czyli miłość, która jest nieopisywalna, która jest działaniem tu i teraz, w tym momencie i nigdy już niepowtarzalnym. Będą podobne sytuacje, ale ja już będę inny, mam inne doświadczenie, inny czas, inna rzeczywistość, a więc muszę zaufać sobie, no i ewentualnie tym innym osobom, z którymi y, właśnie żyję.
No to to Wam zostawiam na piątek. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za Wasze kciuki, serduszka, podawania dalej. Jak ktoś tu jeszcze zagląda, a nie subskrybuje kanału, to bardzo Was o to proszę, dlatego że to zwiększa zasięgi i dzięki temu można dotrzeć do innych ludzi. Dziękuję moim patronkom i patronom, dziękuję też tym nowym patronkom i patronom. W ostatnich dniach przyszło parę osób nowych, więc bardzo, bardzo Wam jestem wdzięczny. No i ekipie Supiego, która nie tylko mnie wspiera i wysyła coś na pączka, ale też pisze fajne wiadomości, więc bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Do zobaczenia w sobotę. Trzymajcie się.